W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Kyrie eleison, Chryste eleison, Kyrie eleison. Chryste, usłysz nas. Chryste, wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami. Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Trójco Święta, stwarzająca świat cały, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca w patriarchach, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca w prorokach, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca w apostołach, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca w uczniach wszystkich czasów, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca w Kościele Świętym, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca w hierarchii Kościoła Świętego, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca w kapłanach Kościoła Świętego, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca w ludzie wiernym, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca w wybranych dzieciach ostatnich czasów, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca we wszystkich duszach, które pozwalają na Twoje święte działanie, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, działająca we wszystkich czasach i wiekach, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, pełna miłości i współczucia dla ludzi, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, obdarowująca ludzkość wielkimi łaskami, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, chroniąca nas przed skutkami naszych złych decyzji, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, posyłająca na pomoc ludzkości zastępy swoich niebieskich aniołów, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, ratująca ludzkość przemożnym wstawiennictwem Maryi, kocham i wielbię Ciebie.
Trójco Święta, ratująca ludzkość wstawiennictwem wszystkich świętych, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, błagająca ludzkość, aby zechciała skorzystać ze zbawienia, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, pragnąca zbawienia wszystkich dusz stworzonych od początku świata, kocham i wielbię Ciebie. Trójco Święta, którą kochamy, czcimy, podziwiamy i chwalimy, kocham i wielbię Ciebie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Trójco Święta. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam nasze winy, Trójco Święta. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami grzesznymi, o Trójco Święta. Tyś chwałą Twojego ludu wiernego, dający zbawienie i życie wieczne. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Ratuj stworzenie, daj opatrzenie. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Wlej ducha swego do serca mego. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Wspomóż w potrzebie proszących Ciebie. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Odpuść nam złości dla Twej litości. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Znieś głód, mur wojny, spraw czas spokojny. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Daj dar miłości i pobożności. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Szczęść Ojczyźnie naszej jako swej. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Strzeż w nim żyjących, broń konających. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Daj nam być w niebie, prosimy Ciebie. Ciebie wzywamy, Ciebie błagamy, o błogosławiona Trójco. Błogosławiony jesteś, Panie, na firmamencie niebieskim, chwalebnej i nieskończonej chwały godny na wieki. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami.
Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Święty Boże, święty mocny, święty a nieśmiertelny, zmiłuj się nad nami. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. Od nagłej, a niespodziewanej śmierci zachowaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie. My grzeszni Ciebie, Boga, prosimy, wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się. Miłosierny w Trójcy Świętej jedyny Boże, Ojcze, Synu i Duchu Święty, który nad żywymi i umarłymi panujesz i nad wszystkimi miłosierdzie Twoje okazujesz, pokornie Cię prosimy, okaż miłosierdzie Twoje narodowi naszemu, zgromadzeniu naszemu i wszystkim stanom duchownym i świeckim, dobrodziejom naszym, daj wieczne dobro i duszom zmarłym wieczny odpoczynek, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.